Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Jestem Tomasz Oświeciński, witam.
Dobry wieczór.
Co to za bluza? Nie każdy facet z widłami to Zeus, okej?
Zobacz,
A z tyłu cios dostanie w nos. <laughs>
taka prawda.
Cóż za oryginalność.
Tak, to taka przesłanie moje, dla mojego przeciwnika.
Dobra, Tomek, powiedz mi, jak pierwsze wrażenia po pobycie w Federacji Fame M M A? Po konferencji? Już po programie nawet, o.
Wiesz co, no, no wiesz co, no w sumie cieszę się, że dołączyłem do rodziny Fejmu. E, założyłem, że jest ogromne przedsięwzięcie. Nie, nawet się nie spodziewałem. Byłem w K S W i rzeczywiście K S W jest wielkim przedsięwzięciem, ale Fame naprawdę robi robotę. Ogromne przedsięwzięcie, ogromne zasięgi, ogromna ilość fanów przybyła mi po face to face. E, młodych ludzi, czego bardzo się cieszę. Nie miałem jakby tylu fanów młodych, a teraz naprawdę e, mam bardzo dużo młodych fanów i ma, mało tego, jestem teraz w każdym centrum handlowym czy na ulicy, to przychodzą do mnie sami młodzi. Jestem w ogóle mega zaskoczony, super.
No widzowie, wiesz, widzowie Freak Fightów to raczej właśnie ta młodsza widownia, nie?
Tak, tak i bardzo się cieszę, bardzo wam dziękuję i fajnie, że trzymacie za mnie kciuki.
A jaki miałeś odbiór po e, waszym face to face z Adrianem Ciosem?
Wiesz co, byłem trochę na siebie zły, że...
Dałeś się wciągnąć?
Tak, tak, dałem się wziąć, wiesz.
Ja mówiłem ci, że tak będzie. A ty chciałeś to, ja <laughs> nie wiem, z jakim nastawieniem przyszedłeś do Freak Fightów.
Kurczę, no wiesz, bo ja jestem tak, wydaje mi się, że ja już mam za sobą takie rzeczy. Ja, wydaje mi się, że jestem ostoją spokoju, że mnie nie można wyprowadzić z równowagi. Jednak się udało. Udało mu się wyprowadzić.
Wziąłeś sobie ciężkiego przeciwnika do tego, żeby się nie, wypro- nie wyprowadzać z równowagi.
No,
Adrian Cios potrafi bardzo skutecznie wyprowadzić nawet kilku, e, e, kilka osób z panelu, tak dzisiaj mieliśmy e, tego przykład.
no wiesz, mi się wydaje, że Adrian Cios właśnie tylko może takie rzeczy robić. Myślę, że sportowo nie pokaże nic, nie powalczy. Jedynie co właśnie może robić, to takie zadymy na face to face i takie zadymy na, e, na takich właśnie, e, Boże, jak to co mieliśmy dzisiaj?
Konferencja.
Na konferencji prasowej, to właśnie to jest jego jakby taka domena, a, a, a w klatce chyba nie pokaże nic, znaczy chyba, na pewno nie pokaże nic.
Ostatnie cztery walki z rzędu wygrał Adrian Cios.
Super, no właśnie wygrał, yy, no chyba tak naprawdę zasłużenie to chyba wygrał rzeczywiście z Pawłem Jóźwiakiem, bo tam trochę przywalczyli.
Mhm.
No ale no jak Marcinem wygrał, Neymarem, no nie, no słuchaj, no Marcin, Marcin nie wygrał, no nie wiem, też, też to słuchaj, nie, nie mnie to oceniać, ale Myślę, że wiesz, no może tam rzeczywiście Marcin raz go trafił jakoś może niedozwolono, ale słuchaj, no tak jak mówiłem ci, no prawdziwy wojownik wstaje i się bije dalej, no. A tutaj było, wiesz, ała, ała, ała i, i, i do domu, a okazuje się, wiem od jego bliskich osób, że w szpitalu to tylko przyjechał, nawet nie go nie zbadali i po prostu stamtąd się zmył.
Marcin Najman, tak?
Nie, nie, yy, cios, że cio, tak, że cios po tym jak go zabrało tam niby, niby pogotowie, to nawet nie, nikt nie udzielał mu pomocy, tylko po prostu stamtąd wyszedł.
Nie. Cios, aha. A, że... Aha. Okej. A powiedz mi, co ty pokazywałeś na waszym programie, że cios tam coś ze swo- do swojej mamy tak zrobił? O co tam chodziło? Gdzieś tam już to nie poszło, nie poszło wyjaśnienie, wyjaśnienie jakieś tego szczegółowe.
No wiesz, no bo wiesz co, bo tam była ta, te, była ta nieszczęsna teczka.
No, no, no właśnie.
No i w tej teczce były jakby mm, screeny rozmów z jego, z jego mamą.
Mhm. Adriana z jego mamą, tak?
Tak, tak.
Okej.
No i nieładnie tam się odnosił do swojej mamy. Yy, więc nie miałem okazji pokazać tego na face to face, no bo Adrian jak oczywiście zakrzyczał to i zbagatelizował, że to jest nieprawda. No i potem ym, pokazałem jeden z tych screenów, miałem ich czterdzieści siedem kartek, ale y, pokazałem tylko jeden, żeby uwiarygodnić, no, że kłamał.
Mhm. A kto ci Tomek dał te screeny?
<laughs> Jego bliscy, niestety. Jego, tak, tak.
Jego była dziewczyna chyba, co?
Wiesz co, jego bliscy, no, tak, jego, jego dziewczyna, a, ale on naprawdę, kurczę, no tam gdzie, tam gdzie się pojawi, to robi jakąś destrukcję, no bo wszyscy do mnie piszą i wiesz, ja już słuchaj, tam jest moja, tam jest moja to, teczka pomarańczowa, tam dzisiaj jest przygotowana znowu i tam jest dużo innych rzeczy.
<laughs> Widziałem to nagranie. No to jest zadanie Adriana Ciosa, żeby siać destrukcję. No widzę. No to pokaż, co tam masz.
Nie, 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 po prostu ja nie, ja nie.
Kurczę, wszyscy dzisiaj coś przygotowali i nie chcą nic pokazywać. To po co wy to wszystko przygotowujecie? To jest normalnie dla mnie niezrozumiałe.
No słuchaj, no to, to jest, to jest przygotowane jakby yy, w razie czego.
Aha, czyli to jest taka teczka bezpieczeństwa, tak?
To jest, to jest, to jest taka, to jest taka teczka bezpieczeństwa, takie samo jak na face to face.
Zabezpieczenie twoje. Aha.
Ja nie chciałem tego zaczynać, ja, ja przyniosłem tu teczkę, zostawiłem ją w depozycie yy, i miałem taki zamiar, że użyję jej tylko wtedy, kiedy...
Ostateczności. Okej.
Tak, no i od razu, co słuchaj, okazało się na face to face, od razu to było, więc poprosiłem o materiał, a, a tutaj tam panowie trzymają moją teczkę i dzisiaj jej nie użyłem.
A jak zareagowałeś właśnie na to, że Adrian podczas face to face od razu w ciebie wleciał?
Słuchaj, no nie wiem, jak to mam skomentować. Ja myślę, że, że to on robi ze strachu, wiesz, bo yy, ja myślę, że ludzie poważni i pewni siebie to po prostu nie krzyczą, tylko robią swoje. I, i, a on tutaj chce tak, wiesz, zastraszyć, pokazać. No, yy, z mojego doświadczenia życiowego wiem, że ci, co ludzie dużo krzyczą, to mało robią. Bardziej trzeba się obawiać tych, co nie mówią.
Okej. Jeszcze ciekawa konfrontacja wyniknęła na chyba Instagramie między tobą a ochroniarzem Fame, czyli Nikolą.
No właśnie, no chcesz, to mogę ci pierwszy powiedzieć, bo on jeszcze o tym nie wie. Yy, Znowu się dowiesz, co jest pierwszy. Yy, no, Nikola dostanie dwa razy pozew do sądu, już jest złożony. Yy, dziesiątego, dziesiątego maja został złożony do sądu rejonowego w Warszawie. Jest już przyklepany, więc dostanie wezwanie z urzędu. Yy, jest jeden pozew. A drugi pozew dostanie mój prywatny. I tam jest, yy, dzisiaj pewnie on jeszcze o tym nie wiedział. On o tym jeszcze nie wie. No chyba że ktoś odebrał jego yy, korespondencję.
Korespondencja.
Ale też mam to przy sobie. Yy, I tam jest drugi pozew, yy, że ma mnie przeprosić publicznie, ma na to trzy dni i ma zapłacić sto tysięcy złotych zadośćuczynienia. Oczywiście ja tych pieniędzy nie chcę. Yy, W tym pozwie jest pięć zakładów poprawczych wyznaczonych przeze mnie, które odwiedzam i z którymi współpracuję. I to sto tysięcy będzie rozłożone na, na, na tych pięć zakładów poprawczych. To jest jeden pozew, a drugi pozew jest z urzędu. Będzie, sprawa odbędzie się w Warszawie w sądzie rejonowym.
A za, za co konkretnie?
No nie chcę tego powielać, no po prostu słuchaj, no ja uważam, że ym, obrażanie kogoś w internecie... Yy,
Bo to chodzi tylko o tą wymianę na Instagramie, tak?
nie, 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 nie.
To o co konkretnie?
Po prostu publicznie mnie, nie wiem jak to powiedzieć, nawet nie chcę używać tego słowa, po prostu użył czegoś, słowa jakiejś zgrypserki więziennej, bandyckiej, nie chcę tu powielać tego słowa. Yy, on po prostu gdzieś pod jakimś komentarzem użył tego słowa, jakieś portale yy, M M A chyba P L i Strefa M M A powieliła to, pokazało się to w internecie. Nie wiedziałem, nie sądziłem, że po prostu podziękuję właśnie M M A kropka P L i y, Strefa M M A. Podziękuję im, że to pokazali dalej, powielili to, moi prawnicy to wyłowili i to moi prawnicy jakby powiedzieli, że nie mogę sobie na to pozwolić. Złożyli pozew, tak jak mówię, nawet dwa pozwy.
Okej. A między wami doszło do jakiejś e, rozmowy tutaj na backstage'u p- podczas programu Face to Face, no bo Nikola tam jest zawsze jako ochroniarz. Czy doszło tam do między wami do jakiejś konfrontacji?
Wiesz co, no to była taka sytuacja, że w tym pierwszym face to face ja przyjechałem, przyjechałem na face to face i on podszedł do mnie i mówi, że yy, tylko żebym mu ręki nie podawał. Ja powiedziałem, mówię, człowieku, a, a kim ty jesteś, żebym ci pod, rękę podawał? Nie schlebiaj sobie.
Mhm.
I tylko mu to powiedziałem i potem gdzieś tam on w jakimś wywiadzie pod, pod właśnie pod tym, że tam jakiś portal, portal pisał, że zarobiłem ileś tam pieniędzy od dwa tysiące szesnastego roku, wyżył, użył tego właśnie słowa, którego oczywiście nie chcę tam powielać. I moi prawnicy to wyłowili. Tak jak mówię, ma dwa pozwy.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć ci, że zakładam fundację właśnie, która będzie pomagała właśnie ludziom, małola-, młodym ludziom, którzy będą walczyli z hejtem.
Mhm.
Jestem już po rozmowie z prawnikami. W tym miesiącu założymy fundację. Okazuje się, że mam bardzo dużo młodych ludzi, którzy do mnie piszą właśnie z takimi problemami, że e, ktoś ich tam dojeżdża w szkole, wiesz, i, i nie mają gdzie się obronić, nie mają gdzie się zgłosić, boją się komukolwiek powiedzieć, bo jaka jest narracja u nas w naszym kraju, że jak coś powiesz, to jesteś wiesz kim, tak.
Mhm. No tak, tak, tak.
No i oni wszyscy piszą do mnie i pomyślałem sobie, że założę fundację, która będzie pomagała tym młodym ludziom, bo okazuje się, że wyobraź sobie, że od dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestego roku, a teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku yy, liczba samobójstw wśród małolatów, czyli tych, tych, tych dzieciaków, yy, skoczyła sto pięćdziesiąt procent. Mhm. dwa tysiące trzysta jest yy, samobójstw rocznie. Yy, Te dzieciaki nie mają gdzie się zgłosić, nie mają żadnych, kurczę, yy, nie mają komu się pożalić, bo tak jak mówię, często jak się pożalisz komuś, no to wiesz, jak jesteś nazywany. Yy, Nie mają jakiejś porady psychologa, no bo żeby dostać się do, do psychologa na N F Z trzeba czekać dwieście czterdzieści dni, a nie mają też kasy na, żeby pogadać z jakimś psychologiem prywatnie, więc założę taką fundację, żeby właśnie młodzi ludzie, którzy do mnie teraz piszą, zgłaszają się, żeby im pomagał.
Okej, okej, spoko. Eee, jeszcze powiedz mi coś o Adrianie e, Ciosie, no bo ten konflikt dzisiaj nie był między wami taki rozległy jak ostatnio na face to face.
No ale, no, a, a, no ale przedtem też był, no ja nie, nie szukałem jakiejś, kurczę, wiesz, jakiejś wojny czy jakiejś atencji.
Już ucichło.
No ja, tak jak mówię, przyszedłem tu się bić, ja robię swoją robotę i tyle.
Dobra, czekamy na walkę, dziękuję bardzo.
Trzymaj się.
Dzięki.